Gdy Jezus mówił do uczniów, oto przyszedł do niego pewien zwierzchnik synagogi i oddając mu pokłon prosił: Panie, moja córka dopiero co skonała, lecz przyjdź i połóż na nią rękę, a żyć będzie. Jezus wstał i wraz z uczniami poszedł za nim. Wtem jakaś kobieta, która 12 lat cierpiała na krwotok, podeszła z tyłu i dotknęła się frędzli jego płaszcza. Mówiła bowiem sobie, żebym się choć dotknęła jego płaszcza, a będę zdrowa. Jezus obrócił się i widząc ją rzekł: Ufaj, córko, twoja wiara cię ocaliła. I od tej chwili kobieta była zdrowa. Gdy Jezus przyszedł do domu zwierzchnika i zobaczył fletnistów oraz tłum zgiełkliwy, rzekł: Odsuńcie się, bo dziewczynka nie umarła, tylko śpi. A oni wyśmiewali go. Skoro jednak usunięto tłum, wszedł i ujął ją za rękę, a dziewczynka wstała. Wieść o tym rozeszła się po całej tamtejszej okolicy. Moi kochani, w tym fragmencie Ewangelii zwróćmy uwagę na tą kobietę w środku, która tutaj jest opisana, która od 12 lat cierpiała na krwotok. I słyszymy o niej, że ona najpierw mówi sobie tak: żebym choć dotknęła się jego płaszcza, a będę zdrowa. No i jak wiemy, dotknęła się tego płaszcza i poczuła, że jest uzdrowiona. I teraz Pan Jezus odpowiada w następujący sposób: Ufaj, córko, twoja wiara cię ocaliła. Czyli zwróćmy uwagę, że Pan Jezus nie mówi: zostałaś uzdrowiona dlatego, że wykonałaś pewną pracę, czyli dlatego, że podeszła z tyłu i dotknęła się jego płaszcza, ale dlatego, że zaufała Chrystusowi. I to ta wiara właśnie ją ocaliła. Oczywiście, że to właśnie ta wiara spowodowała podjęcie działań i rzeczywiście kierowana tą wiarą właśnie dotknęła się płaszcza Jezusa. Ale Jezus, żeby nie myślała, że to wykonanie pracy doprowadziło ją do uzdrowienia, zwraca jej uwagę, że nie praca, ale to zaufanie. I tak samo i u nas. Jeżeli podejmujemy wysiłek, żeby osiągnąć jakieś dobra, które z woli Bożej możemy w życiu zrealizować, to bardziej trzeba zwrócić uwagę na to, aby nasza wiara była mocna, abyśmy mieli pełne zaufanie w Bogu, że potrafimy to wykonać, a nie, że przez jakieś rytualne wykonanie pewnych czynności osiągniemy cel. Cel osiągniemy z łaski Bożej wówczas, kiedy będziemy w pełni Bogu ufać. Zwróćmy na to uwagę i oczyśćmy nasze intencje. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.